Siemaneczko wszystkim, z tej strony Kamikadze.
A ja jestem Wolnar, jest kurwa późno i muszę szeptać.
I napierdalamy mistrza broni na hardzie. Nie ma, że boli. Bo Wolnar dzisiaj śmiga z Magnumem czterdzieści cztery znowu.
To nie jest Magnum.
Ale po Reksiu masz Magnuma chyba, nie?
Oj, spam.
czterdzieści cztery. Niechciany. Chciałem szybę wybić, a nie wyszło mi to. I co, nie ma ludzi? Ile tu nas jest? Łoj, osiem ludzi. Jest stary, nie ma do kogo strzelać, nie? A jak będę do kogo strzelać, to znowu będę padać. Dobra, zabity skubaniec. I wybawiciela dostałem. Uważaj na swoich, Wolnar.
Wiem.
Ciul z noża go zabił.
Wiem, wiem.
O, dziewięćdziesiąt trzy R mamy, a dopiero potem Magnuma. Takie pocieszenie dla ciebie. Że Magnum jest dopiero jako trzeci.
O, ale denerwuj mnie.
Ale nie będzie się tak z Magnumem musiał męczyć. Oj, dobrze nie mam takiej drgawki, że od razu strzelam do swoich. I co? Gdzie wszyscy są, kurde? Halo, je tu kto? Halo. Nie ma, kurwa, nikogo.
A ilu nas tu jest? Mało.
O, dziewięćdziesiąt trzy R mam. A dobry jest ten Reksiu, ci powiem. Ale na dłuższe dystanse, bo na bliskie to tak nie bardzo zauważy. Tu coś się dzieje? Oj, kurwa, dwóch tu wbiegło. Dobra, osłaniam cię, leć. Wiesz, gdzie oni są?
Gdzie?
Tam na dole byli. Uważaj, ktoś tam biegł. Tutaj jest, biegnie na schody. Tutaj na dole są. Uważaj!
Aj, zabiłem go, dobra.
No bo mam asystę. A nie zabiłem cię przypadkiem?
O, nie.
Dobra. Słabo mi to idzie, tobie też widzę.
No.
Ale wiesz, rozgrzejemy się dopiero, nie?
No jak jakieś kosi kredki grają.
Kurwa mać, chujowa jest ta broń.
Aj. Już gościu z P dziewięćdziesiąt biega.
No.
Trzeba go zajść od tyłu.
A, bo jest osiem już nas, cztery na cztery. Asysta. Kurwa, zaraz Magnuma będę miał. O, lewcia. Je, od tyłu. Gdzie ty jesteś, jak jesteś potrzebny mi, powiedz.
Nie, Magnum, nie, nie.
Co, Magnuma?
Powiedz, powiedz, powiedz mi, że to jest nieprawda.
Prawda, prawda. I snajperki potem będą chyba pod koniec.
Nie denerwuj mnie. To już w ogóle, amba, ja wychodzę.
<laughs> Gdzie ty biegniesz? Full petarda i przed siebie, ja?
Ja.
Widzę właśnie. O, zabiłem go. <laughs>
Aj, myślałem, że to ja go zabiję. Dawid, Dawid. Znaczy, kamikadze.
A wiesz. Dobiłem go akurat. <laughs> I co, i co? Gdzie wszyscy są? O, jest tam. Przy bufecie.
Kici, taś, taś.
Zabiłem go. Gdzie tam strzelasz?
Zabiłeś go?
No. Jednym strzałem, stary.
Uważaj.
Następny. <laughs> Zabiłem go. O! Jakaś maszynówka mi wpadła.
P P dziewiętnaście.
Kolejny chciał się zaczadzić na mnie. Ach, zabiłem go. Dobrze jest. P dziewięćdziesiąt. Akurat jak go zabiłem, to na P dziewięćdziesiąt wpadłem.
A, Jezus.
Eee. O, szota mam. Dobrze idzie, dobrze idzie. Jeb. Walnąłem ścianę, bo bym cię ściągnął na szota jednego, nie? <laughs> Bo tak wybiegam, patrzę, a tam ktoś ze ściany, nie?
Aj! Dobrze, że je...
Uważaj na schodach!
A, ja przeładowywałem.
Ja też właśnie.
A ten Magnum długo przeładowywuje.
No ja z, z, z pasa waliłem, nie? Tylko że tam jak masz jeden ten, jeden shot, to możesz jeszcze strzelać, nie? Na szczęście.
Z tyłu, z tyłu, uważaj, z tyłu, za tobą. Bo mnie zabił tam typek.
Patrz. Aj, wiedziałem. Przeładowywałem. To tuż
Ej, typek już jest na dwunastym poziomie, nie? Jak oni to kurwa robią, mi powiedz.
Koszą, stary, koszą.
Takich jak my, co?
No właśnie.
Co, nie ma kurwa tu nikogo? Dajcie mi ludzi. Dajcie mi ludzi, a będę nimi orać. Siul to. Nie zabiłem go oczywiście, nie? Celowałem mu prosto w głowę, stary. Ten spas jest stary daremny na większy dystans, nie? Powiem ci, że tym spasem to tylko na bardzo bliskie odległości, nic więcej. Tak to pożal się Boże. Wyleci tu ktoś, wyleci ktoś? Nie. Ciul z boku, stary, chuj wie skąd mnie atakują, nie? Aj, masakra. No, gościu, przesuń się. Tobie jak tam idzie? Ja tego spasa nie mogę się pozbyć, nie? Musiałbym jednego typa zabić.
Dobra.
Kurwa, ty mówisz dobra, już się rozgrywka kończy.
No właśnie, ja dopiero P P dziewiętnaście odblokowałem.
<laughs> Dobre. <laughs> Zrobisz furorę tutaj, ci powiem.
O chłopie, miazga.
A ja M K trzy A jeden odblokowałem. A za co jest w ogóle ten M K trzy A jeden? Za zadanie chyba jakieś było, nie?
Tak.
Trzeba będzie go zrobić, bo to fajna broń nawet ci powiem.
Ludzie, idźcie spać, bo grać nie mogę w spokoju.
<laughs> Ty lubicie tylko takie kameralne serwery na sześć siedem osób, co? <laughs> Żeby, <laughs> żeby się jakoś u, uplasować na tym top piątce, nie?
Tak.
Więcej, więcej nie wymagasz.
Ja i pod, i pod koniec rozgrywki dwóch ściągnąłem, nie? Żeby sobie P P dziewiętnaście, znaczy żeby P dziewięćdziesiąt odblokować, no super.
A ja M K trzy A jeden odblokowałem. O, kolejna broń.
A C W R odblokowałem. Nie wiem czemu, ale jak ta muzyczka się zbliża, to normalnie mnie to motywuje, stary, żeby walić dalej, nie? Jakoś w miarę sensownie to idzie. Siul, zabili mnie. Aj, aj, aj.
Do dupy kraj.
Skąd to wiesz? Oj, teraz mi to nie idzie.
Dobra, teraz spasa mam. Pod sam koniec, nie?
A U G A trzy.
Tu za plecami.
Ale ten...
Zmarnąłem.
Ale ten z tym biega. Nie z C cztery, tylko z granatnikiem chyba. Teraz nożem. Oj, zabiłem typa. Powiem... O, koniec. Powiem ci, że to takie fajne... O, miejsce w pierwszej piątce, popatrz.
No też.
O, popatrz. <laughs> Na osiem osób. <laughs> Udało ci się, brawo.
Uff, stary, odblokowałem wreszcie ten. Nie, nie odblokowałem.
Te... A to jest znowu inna broń, co odblokowałeś. Czy jeszcze czegoś ci brakuje?
Nie no, miało być miejsce w, miejsce w pierwszej piątce.
Ale to dopiero ci zaliczy po chyba, nie? O, to jest mój kij, co robi boom. Ja zblokowałem. Palec na spuście dostałem, nieśmiertelnik. To co, lecimy jeszcze jedną rundkę?
Poczekaj chwilę. Zadania. Gdzie jest ten M pięć K? Uplasuj się w pierwszej piątce w trybie mistrz broni. No i uplasowałem się, no i o co chodzi?
Może na normalu? <laughs>
Może.
O kurwa, stary ze snajperką na starcie.
Jak ja mam tym grać?
Normalnie, stary.
Ale nas tu dużo, pięciu. Jeden przeciwnik.
O kurwa. <laughs>
Będziemy go lali, tylko węg będzie szedł.
Aż mu się odechce, kurwa. <laughs> Dobra, ty idź przodem, ja pójdę za tobą, jak będzie cię bił, to mów.
I to jest taka robota, nie ma za dużo serwerów, nie? Teraz. Na mistrzu broni. Kurwa, ci się leją nie wiadomo gdzie. Admin, no camping. Jak tu kampić, stary, jak mamy tylko snajperki na starcie? Weź tu nie kamp, stary.
Ty, ich jest dwóch. A, dołączył się jakiś koleś. Ale to, to jest takiego szoka miałem. Skąd? Sklonował się.
Pomściłem cię. <laughs>
Dwóch ich tu było.
No i zabiłem ich.
Aha, no właśnie ja ich widziałem, jak wybiegali z tego. Zaraz sami.
Kolejny, jeden tam jeszcze jest, bo jeden został zabity. Ale nie, to ci tam się przerzucili z tej naszej strony, jest dwa na dwa, stary. Możemy naszym youtuberom pokazać, jacy jesteśmy dobrzy.
Aj! Jesteśmy dobrzy, dwa na dwa.
Ej, no duet, nie? Tup z tyłu, stary. Musimy razem się trzymać, nie?
Aj.
Ale ty jeszcze nawet nie awansowałeś, stary.
No bo ziom, ja nie potrafię grać snajperką, ja ci to już mówiłem.
Ja
Mm.
mściłem cię.
Bezsensowna jest ta snajperka.
Ale to jest taki mistrz broni, nie? Hardkorowy. Kolejna. Biegnie tam. Nie biegnie go, nie widzisz, kurwa?
Zabiłem go przecież.
Ale tam drugi biegnie, też się zabił.
Odblokowałem następny, jakiś M cztery, M cztery siedemnaście.
No, też już go mam. A nie, to ty masz tą drugą broń, ja już mam, stary, czwartą, na czwartym poziomie.
Dobra, chodź.
Dobra, tu lecimy.
Chodź na dół. Tu był.
Za tobą, za tobą, halo. Jebaj go, jebaj go w dupę. Kurwa, to jest stary mistrz broni na snajperki teraz chyba, nie?
C. Za tobą, za tobą. No ja wiem, że za mną, tylko że...
Za mną, kurwa mać. Przede mną, za mną, stary. A na końcu będziemy mieli stare magnumy, nie? <laughs> Jak dotrzemy.
Dobra, jednego zabiłem, ale dwóch ich było.
Oni są na dole?
Tak. Tam oni się kołują, wiesz gdzie? W tym przejściu.
Kurwa. Ja pierdolę. I ten już się wybił na mnie, nie? Dobra, widzę, że zabiłeś kogoś.
Dobra, jeden został tam.
Dobra, leży.
Uważaj, bo tam będzie biegnął.
Aj!
Dobra, pomściłem cię.
Siadł mu jeden, siadł, siadłem mu dwa strzały. Nie wiedziałem, że ta jest półautomatyczna.
Kurwa mać, zabili mnie. Ale tego mam stary z, z Kalara.
Aj!
Odblokowałem.
Muszę jeszcze zabić, bo nie mogę biegać.
Dalej dwa... Nie, już jest trzy na dwa. Kurde, szkoda. Aj. Tak mogło być pięknie. Oni tam na dole biegają, nie?
Aj! Asysta przy zabiciu osiemdziesiąt dwa.
No bo go zabiłem. Pomściłem cię. Kurwa, z boczku. I teraz jeszcze z przodu wyleciał. Tam pod koniec stary granatnik i to co najlepsi, najlepsze, magnumy stary. <laughs> Najsłabsze bronie są na samym końcu, stary.
Aj.
O, A U G A trzy odblokowałem. Kurwa. Stary, ja tu robię miazgę, nie?
Czemu ty się ze mną nie trzymasz, tylko żeś tam pobiegł?
Bo ja myślałem, że do mnie dobiegniesz. A co ty tak dalej na tym L osiemdziesiąt sześć się trzymasz?
Aj! Zabiłeś go?
Ta, pomściłem cię.
Nie wiem, jakoś nie umiem ich killnąć z tej broni. Ze snajperki to jakoś, wiesz, jeden strzał, bach.
A mi to jakoś idzie, stary.
Zabiłem go.
Kurwa, asysta. I asysta z przygwożdżeniem. Ale się już wybił, skur- skurwysyn mały.
Aj! Zbieg ze schodów, uważaj.
Kurwa mać. Nie lubię tego, że nie ma tego celownika przede mną. Nie umiem się do tego przyzwyczaić, stary. Jakoś mi to lipnie idzie. Jeb, stary, na samym starcie. Nie zdążyłem wybiec, a od tyłu już stary mnie wziął. Trzeba na nich kurwa uważać. Chodź górą pobiegniemy, chodź.
Za plecami.
Z przodu, a nie za plecami.
A, z przodu?
No.
Nawet ich nie zauważyłem, stary, tak wybiegli.
Nawet dwóch, nie? Ej, ten już stary z Magnumem biega, nie? On już do fazy końcowej dochodzi powoli.
Zaś snajperka?
A na początku masz same snajperki, ci powiem.
No teraz był półautomatyczny, teraz zaś snajperka.
Kurwa! Nie idzie mi to.
Normalnie jestem stary słaby, nie?
Z noża. Nie killnął.
A, z szotem biega. Gdzie ty jesteś?
Tu wyskoczył na mnie z shotgunem.
Z M K trzy A jeden, wiem, też mnie zabił. Pomściłem cię. A ty musisz jako mięso armatnie przede mną chodzić. <laughs> M K trzy A jeden mam.
Czekaj, przyczajmy się.
To się przyczaiłeś, kurwa? Normalnie jak tygrys, stary. Oj, masakra, skąd wybiegnie, skąd wybiegnie? Uważaj, jestem tu przy schodach na dole. Jeb. Kurwa, oni chodzą jak żylety, stary, on wybiega i zabija, nie? Ja nie wiem, kurwa, jak oni to robią. Jeb z boku. Nie opuszczaj mnie. Nie mam zamiaru. Kurwa mać, chujowa jest ta broń. Nie można normalnie wycelować, stary. Ale dużo ludzi się dołączyło, widzę. Ty to tak kampisz? Z boku, halo.
Aj, widzisz, ja wyleciałem i on nagle wybiegł.
<laughs> A tak ładnie kampiłeś. Powoli się kończy, widzę.
Teraz zaś na snajperkę przeskoczyłem.
No.
A, z boku!
Gdzie?
No wiesz się, gdzie jak cię killnął. Padł.
A, próbował. Kurwa. <laughs> Zabił mnie, stary, nie? Z czego? Z M P. Co to mam z pasa teraz, kurwa? Ja pierdolę, najgorsze bronie teraz dostaję. Dobra, zabiłem ich. Tu nie ma co kampić, stary, nie wiem, po co ty kampisz.
Jeszcze swojego zabiłem, no super.
<laughs> To ci wychodzi najlepiej, stary.
Nie, tamtego też zabiłem, ale ten mi wleciał pod lufę.
Co, gdzie oni są?
A, tu widzisz, na rogu był. Ja wiedziałem, ja wiedziałem, że on zeskoczy.
Wiem, wiem, widzę.
Bo on strzelał do mnie z góry.
Ale on poleciał tam w drugą stronę, widzę. On tam pewnie z boku was chce zajść.
Patrz. Widzisz, próbował... A, od tyłu mnie wziął.
Uff, dobrze mi to poszło. Trzecie miejsce.
Miejsce, miejsce w pierwszej piątce. Nie wiem, mi się wydaje, że to chyba nie ma być tryb hardcore. To, co, to, co my gram, no nie zalicza mi, rozumiesz?
Normal mówisz?
Po prostu mi nie zalicza, stary.
Dobra, to przejdziemy na normal. Dobra, to my się z wami, moi kochani, żegnamy. Subskrybujcie.
Komentujcie.
Oceniajcie. Na razie i see ya.
Narka.